Na torze Hungaroring pod Budapesztem odbyła się kolejna eliminacja Mistrzostw Europy Centralnej samochodów Formuły trzy z udziałem dwóch polskich kierowców, Jarosława Wierczuka i Krzysztofa Woźniaka. Obaj kierowcy potrafią jeździć szybko, co udowodnili zajęciem pierwszych dwóch lokat na treningu czasowym.
Aktualnie w tym roku jest to mój pierwszy sezon startów w Formule trzy, wcześniej startowałem w kartingu. E, w tym roku startujemy w Mistrzostwach Polski i w Mistrzostwach Europy Centralnej. Teraz aktualnie jesteśmy na torze Hungaroring. Jest to dosyć trudny tor, pełno zakrętów, bardzo wąski, ale jeżeli Formuła jeden tutaj może jeździć, to na pewno Formuła trzy tak samo. No przez to jest to między innymi tor bardzo techniczny. W Mistrzostwach Polski udało mi się już uzyskać powiedzmy sporą przewagę nad pozostałymi zawodnikami. Biorąc pod uwagę to, że jeszcze będą powiedzmy dwie eliminacje Mistrzostw Polski, zdecydowaliśmy się jednak na wyjazd na Hungaroring.
Jestem aktualnym mistrzem Polski w Formule e, tysiąc sześćset. E, Aktualnie jeździmy w Formule dwa tysiące samochodami Formuły trzy. No jak to się odbywało w zeszłym roku? Przepisy w zeszłym roku dopuszczały nam samochody do, do tysiąc sześćset pojemności, w tym roku do dwóch litrów. I stąd się pojawiły w Polsce już profesjonalne samochody Formuły trzeciej, jak tutaj widzimy obok Dallara. Jest to samochód z roku dziewięćdziesiątego czwartego. E, który, samochód, którym się poruszał Rangoni, aktualnie prowadzący w, we włoskiej serii kierowca. Samochód ukończył na pozycji trzeciej w zeszłym roku. No i w tym roku Jarek Wierczuk, nasz młody kierowca, y, który jeździ w moim teamie, y, prowadzi w serii Mistrzostw Polski w Formule dwa tysiące i oczywiście w Mistrzostwach Europy Centralnej. Znajdujemy się aktualnie na torze w Hungaroring. Żeby dodać Jarkowi ducha i trenując razem z nim, ja, ja również biorę udział w wyścigach. I tam przedstawię Państwu samochód, który był zbudowany w Anglii. Jest to Van Diemen z roku dziewięćdziesiątego drugiego. A jak widzimy, jest tutaj silnik właśnie Mugen oparty na silniku czterocylindrowym Hondy. Silnik, który osiąga moc w granicach stu osiemdziesięciu koni mechanicznych. Jest to spowodowane tym właśnie ograniczeniem, które, które zostało założone celowo, żeby ci młodzi kierowcy, którzy uczą się właściwie, brną w, w kierunku Formuły jeden, żeby już za wcześnie zbyt szybko nie jeździli. I motor jest zdławiony. Oryginalna jego siła mogłaby być w granicach trzystu koni mechanicznych, natomiast przez zwężkę dwadzieścia cztery milimetry na przodzie tej, tego airboxu powoduje, że silnik jest ograniczony do stu osiemdziesięciu koni.
Ostatnie przygotowania i obie formuły gotowe do startu oczekują na sygnał zezwalający na wyjazd z boksu. I wystartowali. Nie wszystkim się jednak udało. Bolid Jarka Wierczuka obraca się i kierowca może mówić o szczęściu, że nie doszło do kolizji z innymi pojazdami. Od tej chwili zaczyna się pogoń naszego zawodnika, który z ostatniej pozycji będzie systematycznie piął się w górę stawki. Ten zielony bolid na prowadzeniu to jadąca gościnnie Formuła trzy tysiące, dużo szybsza, ale nie klasyfikowana w tej eliminacji. Jarek Wierczuk jedzie bardzo szybko, kolejno wyprzedza rywali, wciąż zmniejszając dystans dzielący go od prowadzącego. Na tym okrążeniu Wierczuk jest jeszcze piąty, podczas gdy spokojnie jadący Woźniak utrzymuje wciąż drugie miejsce. Kolejne okrążenie. Wierczuk jest już trzeci. Jedzie jednak za szybko. Traci panowanie nad samochodem i uderza w bandę, uszkadzając przedni spoiler. Dla Jarka to niestety koniec wyścigu. Na czele wciąż dziewięćdziesiąt jeden, coraz ostrzej atakowany przez Woźniaka. Mistrz Polski, mający według założeń taktycznych wspierać młodszego kolegę, w zaistniałych okolicznościach ostro walczy o zwycięstwo. Wreszcie na prostej atak Woźniaka udaje się i Polak obejmuje prowadzenie, którego już nie odda. Po dość dramatycznym wyścigu Krzysztof Woźniak staje na najwyższym podium.